Witam, z tej strony Salador i zapraszam na Poczytaj mi Saladorze. W dzisiejszym odcinku Koszmarny Karolek i dziennik Damianka. Zapraszam. Co robisz? Władczym tonem spytał Karolek, wpadając do pokoju Damianka. Nic, odpowiedział szybko Damianek, zatrzaskując swój dziennik. Właśnie, że coś, powiedział Karolek.
Wyjdź z mojego pokoju,
powiedział Damianek.
Nieproszony nie masz tutaj wstępu.
Koszmarny Karolek zaglądnął Damiankowi przez ramię. Co tam piszesz?
Nie twoja sprawa,
powiedział Damianek. Zakrył rękami zamknięty zeszyt. To jest także moja sprawa, jeśli piszesz coś o mnie.
To jest mój dziennik. Mogę pisać, co mi się podoba,
oznajmił Damianek.
Pani Miodzik zaleciła nam, aby prowadzić dziennik i codziennie coś wpisywać.
Nudziarstwo, powiedział Karolek, ziewając.
Wcale nie,
odparł Damianek.
Zresztą w przyszłym tygodniu sam się przekonasz. Będę na głos czytał moje zapiski na szkolnym spotkaniu z rodzicami. Zostałem wybrany przez panią Miodzik.
Serce koszmarnego Karolka na chwilę przestało bić. Damianek ma czytać swój dziennik na głos? Czyli cała szkoła ma usłyszeć, jak Damianek kłamie na jego temat? Nigdy! Przenigdy! Dawaj to! Wrzasnął koszmarny Karolek, rzucając się na zapiski Damianka.
Nie dam!
Krzyknął Damianek, przytrzymując swój dziennik z całej siły.
Mamo, ratunku! Karol jest w moim pokoju i wcale nie pukał i nie chce wyjść.
Milcz, larwo! Wysyczał Karolek, usiłując zepchnąć ręce Damianka z dziennika.
Mamo!
Wrzasnął Damianek. Mama była już na schodach. Karolek otworzył dziennik, lecz zanim zdążył przeczytać choćby jedno słowo, mama wpadła do pokoju.
Wyrwał mi dziennik i powiedział do mnie larwo!
Płakał Damianek. Karolku, przestań dokuczać bratu, powiedziała mama. Nie dokuczam, oznajmił Karolek.
Dokuczasz,
płakał dalej Damianek. A teraz jeszcze płaczę przez ciebie, dodała mama. Przeproś go, natychmiast. Pytałem go tylko o wypracowanie, niewinnie protestował Karolek.
Chciał przeczytać mój dziennik,
powiedział Damianek. Karolku, krzyknęła mama. Nie bądź koszmarny. Dziennik Damianka jest jego prywatną sprawą. Zostaw swego brata w spokoju. To bardzo niesprawiedliwe. Dlaczego mama zawsze wierzy tylko Damiankowi?
Koszmarny Karolek wymaszerował z pokoju Damianka. Za żadne skarby nie może dopuścić do tego, aby Damianek na głos w szkole czytał swoje zapiski w dzienniku. Myk, myk, myk. Koszmarny Karolek spojrzał w lewo. Koszmarny Karolek spojrzał w prawo. Mama była na dole i pracowała przy komputerze. Tata był w ogrodzie. Damianek poszedł na odwiedziny do przedobrego Pawełka. W końcu nadeszła odpowiednia chwila. Karolek od wielu dni czynił starania, by dostać się do dziennika Damianka. Teraz nie miał ani sekundy do stracenia. Jutro jest właśnie to szkolne spotkanie. Czy Damiankowi przyszło do głowy, by napisać o niedzielnych bitwach przy stole, kiedy Karolek był zmuszony rzucić w niego mokrym od sosu makaronem? Albo o tym, że Karolek musiał czasami zrzucić go z wielkiego fotela przed telewizorem i leciutko go uszczypnąć? Czy jego brat wspomniał o wczorajszym dniu, gdy Karolek skłonił Damianka, by oddalił się z klubu Purpurowej Czaszki, o czym Damianek z krzykiem powiadomił mamę? Ta kłamliwa, lepka larwa o nazwie Damianek zawsze w oczach mamy była ofiarą, a Karolek prześladowcą, podczas gdy naprawdę było całkiem na odwrót. A co najgorsze, Damianek mógł nazmyślać wiele okropnych kłamstw na temat Karolka. Wszyscy będą słuchać tych bredni i pomyślą, że to prawda. A co będzie, jeśli Karolek stanie się wielkim człowiekiem i będą pisać o nim książki, a ktoś przypadkiem natrafi na dziennik Damianka i uwierzy tym nikczemnym zapiskom? Coś, co jest zapisane, zawsze wydaje się prawdziwe, nawet jeśli są to straszne kłamstwa. Karolek zakradł się do pokoju Damianka i zamknął drzwi. Ciekawe, gdzie jest dziennik. Karolek obrzucił spojrzeniem uporządkowane biurko Damianka. Damianek trzymał zwykle dziennik na drugiej półce, zaraz obok kredek i sportowych pucharów. Lecz tam go nie było. Kurczę! Damianek gdzieś go schował. A to przebiegła larwa, pomyślał koszmarny Karolek. Dlaczego w ogóle przyszło Damiankowi na myśl, żeby chować swój dziennik? I gdzie na litość ta lepka ropucha go schowała? Za dyplomami ze wzorowego zachowania? W koszu na brudne rzeczy? Pod klaserami? Karolek przeszukał szufladę Damianka ze skarpetkami. Żadnego dziennika. W szufladzie na bieliznę także nic. Zajrzał pod poduszkę i pod łóżko Damianka. Ani śladu dziennika.
Spokojnie. Gdzie ja schowałbym swój dziennik? Pomyślał. Koszmarny Karolek zaczął bardzo intensywnie myśleć. Zaraz. Schowałbym go do skrzyni i zakopał w ogrodzie, dołączając do niego klątwę piratów. Jednak wątpił, aby doskonały Damianek wpadł na tak świetny pomysł. Spokojnie, pomyślał Karolek. Gdybym był tak obleśną ropuchą jak on, gdzie bym schował swój pamiętnik? Biblioteczka! To jasne. Czy jest lepsze miejsce na dziennik, który przecież przypomina książkę? Karolek podszedł do biblioteczki Damianka, w której wszystkie książki były ustawione w kolejności alfabetycznej. Aha! Co wystawało pomiędzy milutką myszką a misiem fisiem? Nareszcie, pomyślał koszmarny Karolek, wyrywając dziennik z półki. Nadeszła chwila, kiedy pozna wszystkie sekrety Damianka. Zmusi swego brata, aby wykreślił wszelkie kłamstwa na swój temat, na jakie tylko natrafi. Koszmarny Karolek usiadł i zaczął czytać.
Poniedziałek. Dziś narysowałem portret naszej wychowawczyni, pani Miodzik. Pani Miodzik dała mi złotą gwiazdkę za czytanie. Jestem najlepszy w klasie z czytania. I najlepszy z matematyki. I najlepszy z całej reszty. Wtorek. Dziś powiedziałem proszę i dziękuję 236 razy. Środa. Dziś zjadłem wszystkie jarzynki, jakie dostałem. Czwartek. Dziś naostrzyłem wszystkie moje ołówki. Zjadłem brukselkę i dostałem dokładkę. Piątek. Dziś napisałem wierszyk o mojej drogiej mateczce. Kocham moją mateczkę, moją dobrą gwiazdeczkę. Ma śliczną bluzeczkę, robi mniam owsianeczkę.
Koszmarny Karolek bardzo powoli zamknął dziennik Damianka. Podejrzewał, że dziennik Damianka będzie okropny, ale w najgorszych snach nie przewidział, że będzie tak straszny. Doskonały Damianek nie napisał o nim ani razu. Ani jednego, jedynego razu. Ktoś mógłby pomyśleć, że w tym domu w ogóle go nie ma. Karolek był oburzony. Jak Damianek śmiał nie napisać o nim ani słowa? I po co te wszystkie głupstwa, o których Damianek napisał? Imię Karolka zostanie splamione, kiedy na szkolnym spotkaniu wszyscy usłyszą odczytane zapiski Damianka i odkryją, jakim jest beznadziejnym młodszym bratem. Wszyscy będą mu dokuczać. Koszmarny Karolek nigdy nie oczyści się z takiej hańby.
Damianek bardzo potrzebował pomocy Karolka i to szybko. Koszmarny Karolek chwycił ołówek i zabrał się do pracy.
Poniedziałek. Dziś narysowałem portret naszej wychowawczyni, pani Miodzik.
Narysowałem jej uszy prosiaka i wielki gruby brzuch, a potem zrobiłem z niej tarczę do strzałek.
Pani Miodzik dała mi złotą gwiazdeczkę za czytanie.
Pani Miodzik jest moją najgorszą nauczycielką. Powinna się naprawdę nazywać pani Trądzik, Trądzik Prądzik. Tak ja i Pawełek nazywamy ją, kiedy tego nie słyszy. <laughs> Hihihi, nigdy się o tym nie dowie.
Jestem najlepszy w klasie z czytania i najlepszy z matematyki i najlepszy z całej reszty.
Wielka szkoda, że brzydko pachnę i mam wszy.
Wtorek. Dzisiaj powiedziałem proszę i dziękuję 236 razy.
<laughs> Wcale nie. Nazwałem mamę lepką żabą, a tatę nieświeżym pstrągiem. Potem bawiłem się w piratów z moim najcudowniejszym na świecie bratem, Karolkiem. Chciałbym być tak mądry jak Karolek, jednak wiem, że to niemożliwe.
Środa. Dziś zjadłem wszystkie jarzynki, jakie dostałem.
Potem wykradłem z kredensu mnóstwo słodyczy, ale się do tego nie przyznałem. <laughs> Świetnie oszukuję. Nikt nie powinien wierzyć ani jednemu mojemu słowu. To Karolek zawsze zostaje ukarany, a tak naprawdę winę ponoszę ja.
Czwartek. Dziś naostrzyłem wszystkie moje ołówki.
Tym lepiej będzie mi pisać brzydkie wyrazy.
Zjadłem całą brukselkę i dostałem dokładkę.
Potem okropnie mnie zemdliło i wszystko znalazło się pod stołem. Co za straszny zapach. Czuję się jak wielka ropucha. Jestem szczęśliwy, że mam takiego wspaniałego brata jak Karolek. Jest dla mnie zawsze taki dobry. Hip, hip, hurra! Niech żyje Karolek!
Piątek. Dziś napisałem wierszyk o mojej drogiej teczce. Kocham moją teczkę.
O w niej nieświeżą rybeczkę. Kto mi ją zabierze, zrobię z niego sieczkę. No, trochę lepiej, pomyślał koszmarny Karolek. Nareszcie to coś przypomina dziennik. Gdyby nie ja, wszyscy umarliby z nudów. Karolek odstawił dziennik na półkę dokładnie na swoje miejsce. Mam nadzieję, że Damianek doceni moją pomoc, pomyślał koszmarny Karolek. Cała szkoła zebrała się w auli. Klasa Damianka dumnie usiadła w pierwszym rzędzie. Klasa Karolka natomiast zajęła miejsca na podłodze, przed wszystkimi. Rodzice siedli na krzesłach po bokach auli. Mama i tata pomachali Damiankowi. On nieśmiało kiwnął im ręką.
Pani Miodzik wstała ze swojego miejsca.
Witajcie mamy i tatusiowie, dziewczynki i chłopcy. Zaczynamy nasze spotkanie. W tym roku przez cały pierwszy semestr każdy uczeń naszej klasy prowadził swój tajny dziennik.
Dziś niektórzy z nich przeczytają na głos fragmenty swoich zapisków. Pierwszego proponuję Damianka. Pomyślcie w trakcie jego czytania, czy także potrafilibyście dokonać tylu dobrych uczynków, których, jak jestem pewna, Damianek jest autorem. Pragnęłabym, aby każdy z was mógł powtórzyć choć jeden z nich. Posłuchajmy, czego Damianek dokonał w zeszłym tygodniu. Damianek wstał i otworzył dziennik. Zaczął czytać donośnym głosem.
Poniedziałek. Dziś narysowałem portret naszej wychowawczyni, pani Miodzik.
Damianek spojrzał na panią Miodzik. Cała się rozpromieniła.
Narysowałem jej uszy prosiaka i wielki gruby brzuch, a potem zrobiłem z niej tarczę do strzałek. Co? Trudno było jednocześnie czytać coś na głos i to rozumieć, ale coś tutaj się nie zgadzało. Wcale nie pamiętał, że napisał cokolwiek o jakimś prosiaku z grubym brzuchem. Damianek rzucił nerwowe spojrzenie na mamę i tatę. Czy tylko mu się zdawało, czy zamiast uśmiechów na ich twarzach pojawił się wyraz niezadowolenia? Damianek wzruszył ramionami i czytał dalej. Pani Miodzik dała mi złotą gwiazdkę za czytanie. Uff, to brzmiało lepiej. Musiał przedtem siebie źle zrozumieć. Pani Miodzik jest moją najgorszą nauczycielką. Powinna naprawdę się nazywać Pani Trądzik. Pani Trądzik Prądzik.
Dziękuję. To wystarczy. Przerwała pani Miodzik lodowato, podczas gdy cała szkoła dostawała ataku śmiechu. Jej twarz się zaróżowiła. Damianie, porozmawiamy po spotkaniu. Teraz Czesio opowie nam wszystko, co wie o szkieletach.
Ale ja...
Jąkał się doskonały Damianek.
Ja tego nigdy...
Siadaj i proszę o spokój, powiedziała pani dyrektor. Później porozmawiam z tobą i twoimi rodzicami. Ojej! Płakał Damianek. Mama i tata wbili wzrok w podłogę. Dlaczego w ogóle zdecydowali się mieć dzieci? I dlaczego w auli nie było żadnej zapadni? Ojej, lamentowali cicho mama i tata. To jasne, że Karolek miał potem kłopoty. I to bardzo, bardzo duże. Ale jakie to niesprawiedliwe! Dlaczego nikt mu nie chciał wierzyć, że poprawił dziennik Damianka dla jego dobra? Nigdy, przenigdy nie wyświadczy już Damiankowi żadnej przysługi.